Poloneza! Czas zacząć!
Trzeba przyznać, że polonez w wykonaniu seniorów z Kolbud robi piorunujące wrażenie. Tym symbolicznym tańcem rozpoczęła się huczna impreza w Szkole Metropolitalnej w Kowalach.
Jest to fantastyczne wydarzenie dla seniorów, którzy kapitalnie się bawią na takich zabawach. Jest to sposób na integrację, aktywizację. Seniorzy nie tylko się bawią, bo też pięknie działają tutaj w naszej gminie, prowadzą różne warsztaty, nawet mają takie zajęcia międzypokoleniowe.
Jest to rzeczywiście okazja do wspólnego świętowania, wspólnej zabawy i integracji, integracji seniorów, która w gminie Kolbudy rzeczywiście jest na najwyższym poziomie.
Myślę, że wiele osób tutaj na tej sali, pamiętając ostatni bal i jeszcze kolejne, które były, z wielką przyjemnością przyjechały tutaj do szkoły po to, żeby spotkać się ze swoimi znajomymi, pobawić się, potańczyć, wymienić poglądy i trochę też odetchnąć, więc dobrze w takim gronie się znowu spotkać.
Część osób na balu powtarza się co roku. Jeżeli już przychodzą do nas bawić się tutaj razem, to zazwyczaj mówią, że chcieliby to powtórzyć za rok. Wszyscy wychodzą zadowoleni, uśmiechnięci i o to właśnie chodzi.
Swoją obecnością zaszczyciło blisko czterystu seniorów z gminy Kolbudy. Miejsca i przede wszystkim chętnych do tańców i swawoli nie brakowało. Oprawę muzyczną zapewnił znany już seniorom zespół Ricardo Band oraz wokalistka Nela Szmelter.
U nas w gminie widać, że seniorzy lubią i potrafią się bawić, także dzisiaj będą mogli usłyszeć kilka e, wspaniałych hitów z ich lat młodości, między innymi Cykady na Cykladach czy Rudy Rydz i przy tym się wspaniale bawić.
Zapytaliśmy uczestników balu o wrażenia.
Bawimy się tutaj bardzo wes- dobrze, wesoło, muzyka. Można spotkać tutaj ludzi, znajomych. Imprezy odbywają się cyklicznie i bardzo sympatycznie.
Chce się czasami potańczyć.
No zabawa jest wspaniała, rok temu też była wspaniała, no jest piękna muzyka, śpiew i my się bawimy przy tym. No i jest bardzo miło.
Mamy okazję wszystkich się spotkać, bo z widzenia się znamy na jakichś takich zgrupowaniach, a dziś mamy okazję wszystkie się po prostu spotkać i słówko z sobą zamienić. Tak, jest to pyszne jeszcze jedzenie. No, <laughs> także super, bardzo się cieszę, dziękuję.
Bez dwóch zdań przyznajemy, że była to impreza na piątkę. Tanecznym krokiem żegnamy się z Państwem, przypominając na koniec, że więcej ciekawych newsów z gminy Kolbudy znajdą Państwo tradycyjnie na w w w kropka północna kropka t v. Zachęcamy do lajkowania, komentowania i udostępniania. Północna T V. Ty też masz swój głos.